Siemanko ludziska, dzisiaj do kolekcji gruzów dołączamy Astrę H. Informacje ogólne. Astra H to trzecia generacja Asterek, następca Astry G. Zaprezentowana w 2003 roku, produkowana od 2004 do 2014 roku. Z polskiego rynku wycofano ją w 2012 roku. Od 2009 pod nazwą Classic 3. Jesienią 2006 roku przeszła facelift, z przodu zmieniono m.in. chromowaną listwę na atrapę chłodnicy oraz brewki w okolicy świateł przeciwmgielnych. Technicznie zmieniono pompę hamulcową, skrzynię biegów, zbiornik paliwa i czujnik poziomu paliwa. Nadwozia, jakie mamy dostępne, to hatchback, karawan, sedan, GTC i twin top, czyli cabrio. Dwa ostatnie były produkowane do 2010 roku. Wersja sedan weszła do produkcji 22 sierpnia 2007 roku i symboliczną pierwszą sztukę wypuszczono w Gliwicach. Silniki. Oplu mamy dostępne 12 silników benzynowych, wliczając tego z OPC, i 9 motorów na diesla. W naszych kosiarkach warto zwrócić uwagę głównie na 1.8 zwyż. 1.4 i 1.6 nie bardzo chce współpracować z zasilaniem kuchenek gazowych, co nie znaczy, że się nie nadają, ale mają mizerne osiągi. 1.8 to dobra jednostka, jednak trzeba pamiętać o kasowaniu luzów zaworowych. Ta mocniejsza wersja 140-konna ma problem ze zmiennymi fazami rozrządu. 1.6 turbo daje dużo fanu z jazdy, ma aż 180 koni. Czy warte uwagi? Myślę, że tak, aczkolwiek podobno padają sterowniki silnika i inne pierdoły. Ile przeczytałem wątków, tyle widziałem opinii. 2.0 turbo mamy aż 3 wersje, 170, 200 i 240. Tego ostatniego omówię podczas omawiania OPC. 170 i 200 konne jednostki to w porządku silniki, ale mogą być katowane do granic możliwości, które i tak nie są zbyt wysokie. Motory na diesla są ok, aczkolwiek mają problemy z klapami wirowymi, DPF-em, jeśli posiadają, oraz EGR, aczkolwiek to tyczy się absolutnie wszystkich silników. 1.3 to jednostka, która ma wszystko niskie: spalanie, osiągi oraz żywotność. Przez małą ilość oleju lubi padać turbina i łańcuch rozrządu. Najtańszy w eksploatacji jest Z17 DTL. Nie posiada DPF-a, zmiennej geometrii i dwumasy. Najczęściej spotykane jest 1.9. Jest to dobry silnik o nienagannych osiągach i wytrzymałości. Warto dodać, że wszystkie diesle są na Common Railu, a zdania są mocno podzielone na ich temat. Pamiętajcie, że podstawą trwałości jest dobry serwis, z którym różnie bywa. Ach, zapomniałem wspomnieć na temat poboru oleju. Tak, pobierałem olej. Standardowo 2.0 turbo lubi sobie chlapnąć. Najmniejszy apetyt ma 1.8. Bardzo dużo się tu nie zmieniło od czasów Astry G. Przeniesienie napędu. Głównym przeniesieniem napędu jest skrzynia manualna 5- i 6-biegowa. Są to kompletne loterie. W dieslach lubi padać koło dwumasowe, ogólnie mogą występywać problemy z wrzuceniem drugiego biegu oraz wycieraniem się łożysk. Nie przepadają za szybkim wrzucaniem biegu. Na temat automatów jest bardzo mało informacji. W każdym razie EasyTronic nie jest klasyczną skrzynią, tylko zautomatyzowanym manualem i posiada 5 biegów. Astra H posiada dwie skrzynie hydrokinetyczne, 4- i 6-biegową.
Informacje, jakie znalazłem, to EasyTronic jest awaryjny. Wady. Oprócz tych, co opisałem wcześniej, problemy z IDS+, moduł CIM oraz system monitorowania ciśnienia w oponach. Układ kierowniczy też nie należy do najlepszych, warto zwrócić uwagę na stan przekładni kierowniczej. Kompresor klimatyzacji często lubi wyzionąć ducha, jak to Opel lubi sobie zardzewieć, łącznie z układem wydechowym. Wersja sportowa Astra H OPC różni się nie tylko silnikiem, ale ma szersze nadkola, inny zderzak oraz centralnie umieszczoną końcówkę wydechu. W opcji 19-calowe felgi oraz fotele Recaro. Silnik to Z2.0 Lech, który głównie różni się od Leta większym turbo, natryskiem oleju na denka tłoków oraz mocą 240 koni mechanicznych. Opel rozpędza się w 6,4 sekundy z prędkością maksymalną 244 km na godzinę i jest połączony ze sześciobiegową skrzynią manualną. Posiada EDC, czyli elektryczną blokadę mechanizmu różnicowego. Jest to zaawansowany system kontroli trakcji, nie ma za dużo wspólnego z tradycyjną szperą, jedynie działanie podobne. W 2005 roku OPC pobiło rekord w klasie kompaktów na torze Nürburgring 8 minut 35 sekund i 93 setne. Z tej okazji wypuścili Nürburgring Edition. Dano IDS plus 2. Standardowe 19-calowe felgi, ciemną szachownicę idącą od maski po samą tylną klapę oraz biały lakier. Wyprodukowano 835 sztuk. Rok później wypuszczono Astrę OPC Race Camp. Czarny dach, felgi, lusterka, nakładka na grillu i biały lakier. Standardowe problemy Astry H to krótka żywotność sprzęgła, to wycieki i ogólny pobór oleju. Opinia ogólna. Jeśli traficie na zadbany egzemplarz, stanowczo jest warty uwagi. Dość dużo rzeczy w tym aucie może się psuć, zwłaszcza warto zwrócić uwagę na stan skrzyni biegów. Tym bardziej jak bierzecie pod uwagę skrzynię M32. Wygląda dużo młodziej niż Astra G i na drogach widać, że już powoli ją zastępuje. Warto się zastanowić nad silnikiem 1.8, 2.0 i 1.9 CDTI. Posiada dosyć dużo rodzajów nadwozi, od rodzinnych aż po takie z bardziej sportową aparycją. Dzięki za obejrzenie filmu, pamiętajcie o subskrybowaniu, ocenianiu i komentowaniu. Trzymajcie się.